Dzisiaj pozdrawiamy z pięknego Wolfossa. To jest wodospad dwuczęściowy, który jest częścią Golden Circle. To jest znana trasa w Islandii, którą turyści biorą, jak tutaj są. I ta woda leje się z lodowca i cały czas te ilości wody spadają z tym. Pozdrawiam. A tutaj jesteśmy miasto duchów. Zobaczcie. Nie, teraz tego nie widać. Ale tutaj, tu się wszędzie dymi. I normalnie smoki. Smoki, ludzie. Tutaj tata jest gotowy, żeby sfotografować tryskający gejzir. To ja i gejzir. Wszędzie tutaj dymi. Tutaj smoki mieszkają. I siarą też bardzo mocno pachnie. Odwrócę się tutaj. Wszędzie. Wszędzie dymi. A tu jest tata.
Ten się zepsuł. No.
Statyw się zepsuł. Ale czekamy na gejzira, żeby to sfilmować. Trafiło mnie woda z gejzera, ale jakoś nie była gorąca. On teraz wybuchł, ale to tak nie widać przez ten dym. No. Zobaczcie, tutaj jest strumyczek, to sobie płynie. Normalnie można pomyśleć nic ciekawego, ale ten strumyczek ma między 80 a 100 stopni Celsjusza. Jest bardzo gorący.
Bo jesteśmy w miasteczku Geysir i tutaj są gejzery, a to jest jeden z tych większych. I właśnie czekamy na wybuch. Tu dalej czekamy na wybuch gejzira. A tam jest tata i też próbuje zrobić fajną fotkę. Ta woda bulgoce sobie. Się zbiera ciśnienie i po jakimś czasie tego ciśnienia będzie tak dużo, że wybuchnie. I to planuję sfilmować. Oj. Wow. Wow. O, prawie się poślizgnęłam. Super. Jeszcze raz. A tutaj to jest też gejzir, ale on nie wybucha. Ale tutaj ta woda cały czas wrze bardzo mocno. I to jest ten najstarszy, o, teraz nie widać. To jest najstarszy z tych gejzirów tutaj w miasteczku Geysir. Przez ten dym ogólnie dużo nie widać. Ale to cały czas tryska, tylko tak pomalutku. A tamten, ten inny, on tryska tak wysoko do góry. To jest wodospad Skergulfoss. Tam jest tata, próbuje zrobić fajne zdjęcie. Jest bardzo ślisko. Ale ja bliżej nie podejdę, bo ludzie tam wracają bardzo mokrzy. Tata ekstra kupił poncho. A jest bardzo, bardzo zimno, bo ten wiatr wieje z lodowca, to znaczy ta woda jest z lodowca i zabiera też ze sobą to zimno. Jest zimno, mokro, bardzo zimno.
No więc sprawa jest taka, jesteśmy na Islandii. Ja z tatą weszliśmy właśnie na górę. Zobaczcie. Tutaj jest ten wodospad Skógafoss. Boję się tą komórkę poza krawędź wziąć. Chyba że ten selfie stick dobrze trzyma. Tam gdzieś daleko żeśmy zaparkowali. No i to jest ten Skógafoss z góry. A tam gdzieś jest tata. Odnaleźliśmy tatę. Tata, właśnie nagrywam. Powiedz kamerze, co myślisz.
To jest wulkan, który uniemożliwił przylot Amerykanom na pogrzeb prezydenta Lecha tego Kaczyńskiego. To jego wybuch właśnie piznął wszystkie przyloty. Poza tym żeśmy właśnie zrobili nie pokonaj, znaczy pokonaj siebie, podwójna Śnieżka Island.
Nie, podwójna Śnieżka to nie była. Nawet nie połowa.
To widocznie wtedy miałem więcej kondycji. A tam jest piękny widok z morza.
Tam jeszcze ludzie dalej spacerują sobie.
A to już jest ich sprawa. To ja mam
A, tutaj jest ten hiking. Tak, ale tam pisało, że w zimę hiking bardzo niebezpieczny, tylko dla ekspertów.
Nie, nie, ja mam
Jesteśmy na czarnej plaży. Zobaczcie.
Wulkaniczny.
Piasek jak na plaży. Ale czarny. Czarny piasek. Właśnie widziałam, jak te fale chłopakom plecaki, no to coraz bliżej te fale idą, jest przypływ. I chłopaki byli tam, sobie chodzili. Plecaki mieli gdzieś tam i te fale wtedy im zmyły te plecaki. Całkiem się pomoczyły. No i teraz jestem blisko wody i na tej czarnej plaży wszędzie są takie czarne kamyki też. Bardzo dużo. Bardzo ładne są.
Bardzo ładne, takie perfekcyjne kamienie. Jest ich bez końca dużo. Bardzo fajne. No i tutaj jest taka jaskinia jeszcze. W tej czarnej plaży. Właśnie się wybieram do tej jaskini. A tatę, a tam jest tata. Też zwiedza sobie. Zobaczcie. Przecież to wygląda nierealnie. Jestem przy tej jaskini. I tak to wygląda. Tak sobie to woda wyrzeźbiła. Tak do góry to idzie. Wszystko.